Siemaneczko widzowie. W pierwszej części pokazywałam wszystkie kantary i uwiąse i lejce na czarnej. I, a teraz jest część druga. To jest koń mechaniczny, są różne rozmiary, X L-ki są bardzo duże, to jest chyba S K, czy nie pamiętam sama. Ja teraz samochód, widzowie, wiecie? I tu jest taki stary kasztan, zobaczcie. Pierwszy mój koń był mały S K Draco się nazywał, a to jest X L chyba. I się nazywa y, tego Czata. Te koniki są dość drogie, ale jak ktoś lubi konie, to są bardzo fajne. W sumie zobaczcie, a te konie jeździ się tak jak na prawdziwym koniu, tak góra dół, góra dół. Ja. Ja widzowie się już z wami żegnam, bo idę sobie pojeździć, ale zachęcam do pierwszej części, tam gdzie pokazywałam kantary i takie tam rzeczy, to pa widzowie, pa!